Siema widzu, jak co środę, kaynowanie. Gram na Hecarima, mam warda na raptorach jego, widzę, że robi sobie te raptory, więc inwajduję go na redzie. On mnie zauważa, chyba ucieka, ja mu smajtuję golemy. Jest już na pewno stiltowany, odpala ghosta na mnie. Ale akurat Hecarim nie jest aż taki silny na początku. Kayn level 1-2 ma całkiem niezły. Więc zabijam tego gościa. Robię sobie golemki, robię sobie reda, od razu idę na kraba. Oczywiście kraba nie smajtowałem, żeby mieć na invade do jego lasu. Na midzie nic się nie da zrobić, więc wchodzę do tego jego lasu sprawdzić. On tutaj akurat się szykował pod jakiegoś ganka. On nie ma ghosta, więc ja go totalnie rundownuję. Czekam na Q, flash Q, autosek i chłop leży. Zabieram mu blue buffa. No i idę na górnego kraba. Tutaj widzę, że Poppy slow pushuje, więc czekam tutaj jakiegoś dive'a. Sett maloła. Nie biorę agro od razu, czekam, aż Poppy go wypchnie z towera. No i free kill. Wave po dive'ie się odbijał, więc przyszedłem spunishować tego Setta drugi raz. No i on flashnął, więc tutaj się już nic nie da zrobić. Ale wave sfreezowany, więc biegnę jeszcze kolejny raz. No i tutaj już kolega nie ma za bardzo co zrobić. Nawet nie muszę palić na niego erki. Pomagam przepchnąć szybki Herald, ale zauważyłem, że w sumie cały las mi stoi, więc ten Herald nie byłby taki zły, a mam formę w bazie, więc lecę bronić tego bota. No i Nunu z Roamem z mida przyszedł sobie na tego bota. Ja się pojawiam na czas, dojeżdżam. Zostawiam killa i tutaj chciałem jeszcze pogonić Pyke'a, ale wdepnąłem w stuna. Counter jungluję Hecarima, jestem 4-0, on 0-3, mam cały item prawie. Tutaj Sett mnie face checkuje, przykampiłem się na niego, jak spuszował linię. Przeczekuję jego W. Q w ściankę, leży. Tutaj jeszcze Hecarim, ale nic już tutaj już nie zadzieje. Biorę darmowego Heralda. No i mój bot w tym czasie zginął, ale ja jeszcze zdążyłem zabrać jednego ze sobą. I tutaj biorę Prio na bocie przed Drake'em. Rzucę plate'y. Rzucę Heralda na plate'y, bo jest 13 minuta, więc lepszego użycia raczej nie mam. I Drake jest darmowy. Tutaj widzę akcję na midzie, więc lecę z pomocą. Hecarim chciał pomóc Nunu, nie wie, że totalnie ze mną przegrywa. I teraz ciekawe zagranie mechaniczne. Daję mu slowa z reda, nie autoatakuję go, żeby przerwać sobie autoatak z Q. Boom, ereczka. No i co? Ja już mu totalnie wchodzę do lasu. Hecarim nie ma życia. Pyk. Już musi palić erkę.
Tutaj diving na secie pod tier dwójką. I przeciwnicy już totalnie nie mogą grać. Ratujemy Serafinę z Fizzem. Biorę Heralda. No i po tej akcji przeciwnicy dali FF-a. GG.